Czy dostała Pani takie pismo od spółdzielni?
Tak, dostałam, oczywiście, że dostałam i byłam zbulwersowana tą właśnie no, ulotką, że niemożliwe, żeby tak zostało podwyższone ciepło u nas.
Zapoznała się Pani z nim? W tym momencie jak wysokie są Pani rachunki?
No w tej chwili, no ja mam 39 metrów kwadratowych, więc ponad 500 zł mam opłaty. To jeszcze sąsiedzi, no nie wiem, nie rozmawiałam ze sąsiadami, no ale na pewno też nie są zadowoleni z tego, bo nie po to tutaj jesteśmy emerytami, więc dużo nie zarabiamy.
Sąsiedzi też się...
No i takie koszty, no więc przerażają nas trochę.
Właśnie, większość mieszkańców Rubinkowa to są emeryci
Tak, i młode małżeństwa, które są na dorobku, tak jak kiedyś ja byłam 47 lat temu.
z dziećmi.
To też tak było. No nie wiem, jak to będzie, czy to zostanie tak, czy zostanie to zniesione, nie mam pojęcia, ale nie podoba mi się to.
Chodzi o
No wczoraj przeczytałam ją właśnie, jestem przerażona, że ta energia, co się doczytałam, te termale, tak, jak to się tam mówi, od Rydzyka, geotermia właśnie, że aż 500% droższa?
geotermia.
Ja tego po prostu nie rozumiem.
Ale nasze rachunki nie będą wyższe o 500%, mogę uspokoić. Będą wyższe, ale nie aż tak.
No ja wiem, ale chodzi mi o sam fakt, że tu jest takie porównanie cenowe, nie? O to mi tylko chodzi. Skąd taka cena, że nie wiem, przecież miało być dokładnie to samo, to później się wczytałam, nie wiem w jaki artykuł, że i tak będzie trzeba tą wodę dogrzać.
I dobry biznes robi ojciec Rydzyk w Toruniu?
Wie pan, ja się tak nie zagłębiam w to. <laughs> Ale z tego wychodzi, no niby miało być tak pięknie, że to wszystko za darmo, no nie za darmo, no wiadomo, że też trzeba zainwestować, nie? To przecież inwestycja się musi się zwrócić, nie?
Miało być taniej, wyszło drożej.
Także wie pani, prędzej tymi termami się nie interesowałam, nie? Dopiero jak tu rachunek nie jest. Że właśnie tak, aż taki procent, nie? W stosunku do normalnego ciepła. A jak to będzie wyglądało w praktyce, to czas pokaże, prawda? Bo i tak przecież energia na ciepło, zaliczki też już wzrosły, nie?
Mam takie pytanie, ponieważ Geotermia Toruń, czyli firma ojca Rydzyka, ojca Tadeusza Rydzyka, stwierdziła, że sprzedaż ciepła nie jest dochodowym interesem. Według pana jest, nie jest?
No, chyba nie.
Nie można zarobić sprzedając, wytwarzając ciepło za bardzo?
Ale <laughs> to ja przecież tego ciepła nie wytwarzam, tylko to ktoś to wytwarza i na tym zarabia.
Mhm. I właśnie, dobrze zarabia?
No chyba tak, no bo jeżeli robi sobie podwyżki, to zarabia.
Wczoraj przyniosła, ja wiem, było 700, mówiła ileś tam złotych. Przedtem było trochę zawsze mniej. Ja się nie orientuję po prostu dlatego, że nie płacę za to.
Co pan sądzi o podwyżkach cen ciepła, które się szykują?
Szkoda gadać. Dzisiaj, no, przyszedł, nie? Do zapłaty, nie?
Ile?
500, 480 zł, a płaciłem 430.
Jest różnica.
No, jest straszna różnica.